Cześć moi drodzy, oto Daewoo Matiz, moja podwózka do pracy.
Kolor czerwony i w miarę zadbany. Mam go już trzy lata, ale jak na auto, które liczy sobie dwadzieścia trzy lata, spisuje się naprawdę bardzo dobrze. W środku czyściutko, bo jestem zdania, że o maszynę trzeba dbać. Ostatnio zauważyłem spaloną żarówkę w przedniej lampie z lewej strony, więc wypadałoby ją wymienić. Wymieniałem je gdzieś około dwa lata temu. Ostatnio kupiłem takie LEDowe żarówki za jedyne osiemnaście złotych. Na odwrocie mamy pokazane, że można je zastosować w różnych miejscach w samochodzie. Barwa żarówek to sześć tysięcy czterysta kelwinów i na każdej z nich znajduje się po dziewięć LEDów S M D. W przypadku takich diod produkcja energii jest mała, wytwarzają zimne światło i cechują się dużą wytrzymałością i żywotnością. Otwieram maskę i wymieniam, ale jeszcze teraz możemy zobaczyć, jak prezentuje się Matiz z tymi starymi żarówkami. Wymiana całkiem szybka, choć musiałem również wyjąć żarówki H cztery, żeby było więcej miejsca przy wymianie. Oto stare żarówki i widać, że ta spalona nieźle się usmażyła. A tak wygląda Matiz z nowymi żarówkami nocą. Według mnie jest spoko.
A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Pozdrawiam.